Papier, kamień, nożyce. 3, 4. Weźcie sobie majki. Peus, podaj jakiś numerek od 1 do 130.
16. A w tym czasie siemanko Bielsko-Biała, bardzo miło mi was widzieć. Szkoda, że nie ma Tymina w jury.
Lecimy, Peus.
Okej.
60 sekund.
Okej. Okej. O, patrzę na mnie, z nimi to spam. Pytanie, góralu, czy ci nie żal? O, jadę tutaj, kurewko, rozpierdalam na stylóweczce Don Góralesko. O, jak Don Góralesko, kolego, tutaj straszę jak nóż w wodzie u Polańskiego. O, ale teraz u Polańskiego, a ty dzisiaj w dupie będziesz miał takiego. Dobra nyga, proste, że to jakiś tam wywiad, to jakiś tam wywiad, to jest sprawa pewna, ta laska lubi czeskiego robić na pieska. What? Dobra ziomek, to jego przedszkole, jak siedzieli przy stole. O, jak siedzieli przy stole, pod stołem schowane mieli 4 jabole. What? 4 jabole, a na trąbce grał hejnał, no ja pierdolę. Sprawa pewna, twój śmiech dzisiaj urywa się jak hejnał.
5! Przejście!
Dobra nara, pokażcie, jak nie urywa się dla mnie hałas Bielsko-Biała.
Czeski!
O, no to patrz, bo ci w sumie daję szkołę, z tym się ruchałeś, a temu ciągnąłeś. Jeszcze wiesz, że jestem tutaj pojeb, dlatego wiesz, że wszystko jest tu w sumie przeszkolone. A wiesz, że w sumie po co pokazujesz, mnie to bawi. Jesteś jak on i zaraz się tu wysadzisz. Jeszcze wiesz, że jadam tutaj cweli, dlatego mogę dzielić w sumie jak to z makreli, ale o co biega, o co tutaj biega? Przyjechaliście punto z tym inem, zapakowałeś się na śledzia. Jeszcze wiesz, to jest niezły hardcore. Śledzia, no to ci w sumie bijam tutaj w namiot. Ale wiesz, w sumie wolnym się tu karmię. Gram w grę i zapierdalam jak jebany tandem. Wiesz, że, ale wiesz, dam cię tu na tacy. Tak rozłożysz ręce w geście rozpaczy. Jeszcze wiesz, że jadę tutaj żmiją. Wyglądasz w sumie jak jakiś kurwa Jezus z Rio. Ale w sumie, jeśli pozwolisz, nie, to tylko debil z woli.
5!
Pozdrawiam ziomków z Woli. What?
Koniec, koniec wejścia. Teraz
W ogóle ja się nie przywitałem, zachowałem się jak HML.
wybieramy następny beat. Wybieramy następny beat, Peusie.
41.
2 razy po 30 sekund. Peus, a potem czeski. Znowu Peus i na koniec czeski.
What, what, what? Dajcie rączki w powietrze. Okej. Dziękóweczka. What? Wyglądam jak Abdul, daję wam słowo, bo właśnie cię czeski ubogacam kulturowo. Jestem! Znowu wchodzę i rozpierdalam to gestem, zobacz! Tak to robię, nie przeraź się męciu, jesteś rozjebany, jak kurwa kebab w Ełku! What? Yo, yo, siema! Dobra, dobra, on zna tak dobrze angielski! Zna dobrze angielski, ale kurwa to jest tylko czeski.
5!
On zna dobrze angielski, prosta sprawa. Jak zamówił indyka, to dostał kebaba.
Koniec!
Jo, jo, jo.
Przejście!
O, kebab w Ełku, on mieszka na Woli i często kradnie puszki Coca-Coli. Ale wiesz, kurwa, hej, to akcja, moje styl to pierdolone flow petarda. Wiesz, że kiedy gramy, no to wiesz, tu MC. Mogę w sumie ten styl nieźle tutaj ziom okręcić, ale kiedy czeski się tutaj ziom wedrze, to wysadzisz się jak w jebanym metrze. Ale wiesz, że teraz mogę dać to, synku, albo nie wiem, może kurwa na lotnisku.
5!
Idź już lepiej w pizdu, możesz tu odlecieć. Przegrywasz, no bo w sumie kurwa dostałem tu przeciek.
Kebab w Ełku, teraz to skojarz, moje wolne przy jego to jest koktajl Mołotowa. O, butelka z benzyną, tak gramy, pancze to ogień, szmatę też mamy. Tak składamy, Santi Peusini i kolejny rozjebany. Łap marzenia, łap marzenia, twoja kariera rapera. Co jest to kutas? Zróbcie hałas, jak lubicie z buka.
Przejście!
Yo, ha. O, jedziesz o zbuku, myślałem teraz w sumie, że się tutaj do tego nie posuniesz. Ale wiesz, ej, ruchasz swoją niunię, Tymin mówi, myślałem, że się do tego nie posuniesz. Wiesz, że to jest tu konkretne, dlatego na te bity wjeżdżam jak jebany Bentley. Kieruję się tu sercem i nie tylko, składę tu na hip-hop, a ty jesteś tu pomyłką. Ale wiesz, ja tu kurwa jestem kotem, Mołotow, ja mam pakt z Ribbentropem.
5!
Ale wiesz, ej, mamy tutaj akcję, gram w grę, ty nie jesteś oparty tu na pakcie. Ale wiesz, ej, na bogato, a dziwne szmato, że nie masz kurwa ciuchów elpo, lako.
Koniec, koniec, koniec! Dobra, Bielsko-Biała. Kto według was był lepszy? Resetuję ustawienia. Czy Peus?
84,5. Czy może czeski? 78. Znacząca przewaga.
Wygrywa Peus.